Przypowieści Salomona, rozdział dwudziesty ósmy, część druga.
Szczęśliwy jest człowiek, który stale trwa w bojaźni Bożej, lecz kto zatwardza serce, wpada w nieszczęście.
Bogu szacunek i cześć od nas nie jest potrzebna. To my jej potrzebujemy. Dzięki bojaźni Bożej mamy szansę zobaczyć rzeczy takimi, jakimi naprawdę są i ustrzec się od wielu nieszczęść. Salomon był przekonany, że ten, kto lekceważy Boga, już tutaj na ziemi gotuje sobie straszny los.
Ryczącym lwem i zgłodniałym niedźwiedziem jest bezbożny władca dla ubogiego ludu.
Spotkanie z ryczącym lwem czy zgłodniałym niedźwiedziem rzadko kończy się dla człowieka dobrze. Zagrożenie ze strony bezbożnego władcy jest równie wielkie. Salomon sam był królem i wiedział, jakie możliwości szkodzenia ma ktoś taki.
Im mniej rozumu ma książę, tym okrutniejszym jest zdziercą, lecz kto nienawidzi wymuszonych datków, długo żyć będzie.
Ten, kto ma władzę, może na różne sposoby wymuszać pieniądze od tych, którymi rządzi. Może nakładać podatki i może przyjmować łapówki. Salomon uważał, że zdzierstwo władcy jest dowodem jego głupoty. Taki człowiek nie będzie długo żył.
Człowiek ścigany za zabójstwo ucieka aż do grobu, niech go nie zatrzymują.
W czasach Salomona rozmyślne zabójstwo karano śmiercią i mało kto uważał taką karę za niesprawiedliwą. Oprócz władzy państwowej zabójca musiał się obawiać też zemsty ze strony rodziny. Ktoś, kto zabił człowieka, już do końca życia nie mógł czuć się bezpiecznie i Salomon uważał, że tak powinno być.
Kto postępuje uczciwie, doznaje pomocy. Kto chodzi krętymi ścieżkami, wpada w dół.
Salomon nie wyjaśnia, jak to się dzieje, że uczciwy człowiek doznaje pomocy, a nieuczciwy napotyka na przeciwności. Bóg może się posługiwać różnymi sposobami, aby pomóc tego, kto pełni jego wolę i pognębić swojego przeciwnika. Pewne jest, że robi to.
Kto uprawia swoją rolę, ma chleba pod dostatkiem, lecz kto ugania się za nicościami, cierpi niedostatek.
Nie należy liczyć na to, że ktoś będzie nas utrzymywał, tylko samemu się o to zatroszczyć. Temu, kto ugania się za nicościami, te nicości wydają się czymś ważnym i pożytecznym, ale mógłby zobaczyć, że tak nie jest, gdyby był mądry.
Człowiek spolegliwy ma obfite błogosławieństwo. Kto chce się szybko wzbogacić, nie ujdzie kary.
To słowo, które tutaj zostało przetłumaczone jako spolegliwy, można przetłumaczyć też jako wierny. A to, co Salomon napisał o tym, który się chce szybko wzbogacić, można też przetłumaczyć, nie może być niewinny. Bóg błogosławi temu, kto wierność stawia wyżej od pieniędzy, a ten, kto się chce szybko wzbogacić, z pewnością popełni coś złego.
Nie jest dobrze być stronniczym. Nawet dla kawałka chleba nie jeden popełnia przestępstwo.
To stwierdzenie nie jest dobrze być stronniczym można też przetłumaczyć nie jest dobrze mieć szacunek dla osoby. Nie należy być zbyt mocno przekonanym, że ktoś jest uczciwy. Ktoś, kogo tak oceniamy, może popełnić przestępstwo z bardzo błahej przyczyny.
Człowiek zazdrosny szybko chce dojść do bogactwa, a nie wie, że spadnie nań niedostatek.
Kolejny raz Salomon przestrzega przed chęcią szybkiego wzbogacenia się. Ta chęć wynika często z zazdrości. Taki człowiek, który chce się szybko wzbogacić, może doprowadzić siebie samego do nędzy.
Kto strofuje bliźniego, zbiera w końcu więcej podziękowania niż język schlebiający.
Człowiek czasami schlebia, bo boi się konfliktu, boi się reakcji tego, kto dowie się przykrej prawdy o sobie. Salomon nie twierdzi, że nie może tak być, ale jednak napisał, że często ten, kto gani, spotyka się w końcu z wdzięcznością. Nie zawsze ta wdzięczność przychodzi szybko, ale jednak przychodzi.
Kto ograbia ojca lub matkę i mówi, to nie jest grzech, jest wspólnikiem łotra.
Mamy duże umiejętności i możliwości oszukiwania samych siebie. Ktoś może pasożytować na rodzicach i uważać, że to jest w porządku, ale prawda jest taka, że jest to rodzaj rozboju.
Chciwiec wywołuje spory, lecz kto ufa Panu, bywa nasycony.
Ten, kto jest chciwy, będzie wszczynał spory, aby zdobyć pieniądze, na których mu bardzo zależy. Ten, kto ufa Bogu, że zatroszczy się o niego, będzie miał tyle, ile mu potrzeba.
Kto ufa własnemu sercu, ten jest głupi. Kto mądrze postępuje, jest bezpieczny.
Ten, kto kieruje się swoimi własnymi myślami i uczuciami, nie będzie postępował mądrze. Trzeba szukać mądrości od Boga. Słuszne jest pouczenie, nie wierz wszystkiemu, co słyszysz i niczemu, co mówisz.
Kto daje ubogiemu, nie zazna braku, lecz kto zasłania swoje oczy, zbiera wiele przekleństw.
Bóg jest życzliwy dla ludzi, którzy wspierają ubogich. Tych, którzy są obojętni na potrzeby innych ludzi, dotyka wrogość ludzi.
Gdy grzesznicy są górą, ludzie się kryją, a gdy giną, mnożą się sprawiedliwi.
Pod rządami złych ludzi nikt nie czuje się bezpieczny. Jeśli tych ludzi spotyka sprawiedliwa kara, to więcej jest takich, którzy chcą uczciwie postępować.
Gdy kiedyś Pan Gdy kiedyś Pan powróci znów, powróci znów, gdy kiedyś Pan powróci znów, i my też tam będziemy, gdy kiedyś Pan powróci znów. Gdy święci swój gdy święci swój opuszczą grób, opuszczą grób, gdy święci swój opuszczą grób, i my też tam będziemy, gdy święci swój opuszczą grób. Gdy Boga tron gdy Boga tron otoczą w krąg, otoczą w krąg, gdy Boga tron otoczą w krąg, i my też tam będziemy, gdy Boga tron otoczą w krąg. Gdy księgę swą gdy księgę swą otworzy Bóg, otworzy Bóg, gdy księgę swą otworzy Bóg, i my też tam będziemy, gdy księgę swą otworzy Bóg. Gdy po imieniu po imieniu wezwie Pan, wezwie Pan, gdy po imieniu wezwie Pan, i my też tam będziemy, gdy po imieniu wezwie Pan. Gdy ucztę nam gdy ucztę nam zgotuje Bóg, zgotuje Bóg, gdy ucztę nam zgotuje Bóg, i my też tam będziemy, gdy ucztę nam zgotuje Bóg. Gdy zabrzmi pieśń, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja, Alleluja, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja, i my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja. Alleluja, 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 i my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja.